Witam wszystkich, tutaj Pawcio881 w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Pokemon. W dzisiejszym odcinku rozgromimy lidera sali w tym mieście, nie pamiętam w jakim. Dobra. Tylko myszkę schowam, bo nie wiem, czy będzie widać kursor. No. No. Pawcio włączył ten deal. Ale żeby dostać się do tego lidera, trzeba najpierw zaliczyć SSI, a później na HM1 już jest Lux Morza jako jedyny mój Pokemon. Tak. I pozbędziemy się Sanda. Okej, lecimy dalej. Jeszcze muszę jeszcze uleczyć moje Pokemony. Jednego Pokemona, bo... A właśnie! Niespodzianka dla was. Grid Switch. Walka. Okej. Zdobył Grid Level. What? Grid Evolution. Tom, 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 ta da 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 tom. Grid Evolution w Blastoise. Jak Blastoise się prezentuje, zaraz wam pokażę. Okej. No, widzicie, wygląda tak. No, jest dosyć potężny. Teraz pokażę statystyki. Jego ma dużą defensywę oraz specjal. <clears throat> Specjal! <clears throat> No i praktycznie wszystko właśnie. Propos Pride'a jeszcze. Statystyki Pride'a. Ma naprawdę dużą szybkość i duży specjal, chociaż jest o wiele mniej ten. Chociaż no kurde. Chociaż nie ma zbyt dużego ataku i defensywy. I Evni. No, Evni ma mniej więcej wyrównane wszystkie statystyki, ale ma największy atak. Jakbym Nidorana dziewczynkę złapał i bym ją trenował, to by jej największym statusem była defensywa. Właśnie, propos, ten gostek mniej więcej mówi nam o to, że mówi nam mniej więcej, co powinniśmy użyć przeciwko Nie, jeszcze inaczej. Mniej więcej mówi nam o liderze sali, na przykład jakich Pokemonów używa albo coś tam. Na przykład mówi, że ten lider używa Pokemonów elektrycznych, a tutaj widać Vermilion City Gym, lider LT Scourge, wynik Trainers Meister. W każdym jest praktycznie tak samo. No i jeszcze propos, jest jeszcze parę walk. Oj. Dobra. Pikachu. I właśnie. Dobrze mieć tutaj kamiennego Pokemona, ponieważ wtedy żadne ataki ziemnego, przepraszam, nie kamiennego, ziemnego Pokemona, ponieważ na ziemne ataki, nie, na ziemne Pokemony nie działają ataki elektryczne. Pozwólcie, że zmienię. Okay. Nie musimy nawet się... Nie wiem, jakiego by tu słowa użyć. Nie musimy specjalnie się starać, ponieważ i tak nie mogą nam zadać większych obrażeń, ponieważ albo mają tackle, albo quick attack, a więc które mogą nas zranić. No i teraz myk tego gymu to jest to, że trzeba poszukać, odszukać w śmietnikach guzika. No i teraz głównie, przepraszam, teraz strategia na to zawsze powinno być po lewej stronie. No. W bodajże radach jest niżej. No i tutaj jest nope, jest only trash i tutaj comment full. Półka pełna książek o Pokemonach. Dobra. Hej, dzieciaku. Co ty tu zamierzasz robić? Coś takiego. Nie lubisz swojego życia? Nie wiem. O jasny gwint, dobra. Taki dziecik jak ty nie zrozumie potęgi elektrycznych Pokemonów. One uratowały mnie podczas wojny. Coś tam. One umieją sparaliżować i coś tam. Dobra, koniec, bijmy się. Tom, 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 taram, tom, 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 tom. Dobra. Voltorb. Nie, tej walki nie będę przyspieszał, ponieważ ona jest mniej więcej dla fabuły ważna. Fabularnych nie będę przyspieszał. Okej, użyjmy Thrash. Thrash bodajże można użyć 5 razy pod rząd, a później Pokémon zostanie oszołomiony. Pikachu.
Powinien Evni bez problemu pokonać lidera samym trafem. Raichu. Raichu to jest jego specjalny Pokémon. Specjalny. Jego jakby chluba. I właśnie on właśnie ma atak taki specjalny. Ale jak widzicie, Evni pokonał Scourge'a bez większych problemów. I dostaliśmy Thunderbird i 2000 Pokedolarienów. Ewentualnie będę mówił Pokezłotówek, bo nie chce mi się tak nie chce mi się specjalnie ciągle powtarzać tej długiej formułki. No i on później mówi, że używanie przeciwko elektrycznym Pokemonom Pokemonów ziemnych jest praktycznie jest opłacalne, ponieważ wtedy nie zaatakują nas. Okej, uleczmy się. I właśnie chodźmy jeszcze tu. Chodźmy do Pokemartu. Kupmy parę repeli. Repele zaraz powiem, o co chodzi. Tak z 20. No i parę super potionów. Okej. Item. Okej, repele. Co robią repele? Ether. A więc repel. Pozwólcie, że jeszcze oddam pewien... Nie, oddam deposit. Oddam to. Oddam ether. Ja też sobie wolę zostawić na tego i oddam to. I oddam... No. Dobra, lećmy dalej. Najpierw pokażę wam przejście dalej. Jak tutaj widzicie, tutaj u góry jest oto taki gostek. Nie, mam 30, ja mam 25. No to później. Ten gostek bodajże nas czekaj. On chce zamienić Nidorino na Nidorinę, czyli stadium ewolucji wcześniej mojego Evni na stadium ewolucji później dla Nidorana dziewczynki. No i jak widzicie, tutaj na tej drodze śpi sobie Pokémon. The sleeping Pokémon block the way. Blokuje drogę. A więc musimy iść dalej, ale żeby iść dalej, właśnie teraz weźmiemy najsłabszego Pokémona na front, czyli Prajda, ponieważ ma Nie mówię, że najsłabszego, najsłabszego, tylko najsłabszego pod względem poziomu, bo Pride sam z siebie jest naprawdę bardzo potężny. Konfuzja. Okej. Konfuzja. Właśnie, użyjemy repeli. I właśnie, co robi repel? Repel odstrasza, to jest odstraszacz inaczej. On odstrasza Pokemony na 100 kroków. Możemy chodzić 100 kroków i bez obaw, że żaden Pokemon, że Pokemon nas nie zaatakuje. O ile Pokemon atakujący nie będzie słabszy od naszego Pokemona. I tutaj, jeśli... Aha, dobra, tłumaczy Cat, a i tutaj możemy, jeśli mamy Abrę, wymienić ją na Mr. Mine'a. YouTuber Wilgiliusz, nie wiem, czy to dobrze czytam, złapał sobie, wybrał sobie, jak on się nazywa, Mr. Mine'a, ale ja zrezygnuję, ponieważ wolę Kadabra, a później Alakazama. I tutaj, jeśli mamy 10 Pokemonów, możemy dostać HM 5, czyli Flash. I tutaj dalej możemy dostać takie te przedmioty jak HP Up, Moonstone i to wszystko. I jeśli na przykład chcemy coś załatwić jeszcze sobie w naszym mieście, pierwszym, możemy tutaj sobie przyjść. O, tak bez większych problemów. Tutaj u niego możemy... Śnił mu się Drowsy i teraz może nas nauczyć... Nie, daje nam HM42, który jest Dream Eaterem, albo Hypnos, jeszcze nie wiem. Już. Dream Eater. Ten atak działa na takiej zasadzie, że... Właściwie, że jeżeli mamy Pokemona, który śpi, możemy użyć tego ataku i on dostanie dosyć poważne obrażenia. Okej, następnie chodźmy dalej. Z powrotem do tego miasta. Użyjmy Duxa. Dux nie jest członkiem mojego teamu, on tylko będzie do trzymania HM. I tutaj, jeśli nie dostaniemy bike vouchera, możemy dostać rower za milion. Ale nikt wątpię, żeby na tym poziomie gry miliona nie zdobył. Ok, ja lubię mieć rower na początku.
Okej, następnie, żeby przejść dalej w grze, to na czym wam chyba zależy, musimy... Nie będę już przeszybszał, użyję roweru. Ja zawsze myślałem, że on w tej grze jeździ na tam ten, takim rowerku dziecięcym, wiecie, takim czterokołowiec i tak dalej. No bo tył taki był charakterystyczny. No. Ale jeżeli chcemy przejść dalej w tej grze, to musimy iść o tędy, tędy, o i tu. Jeśli tutaj nie dojdziemy, to nie przejdziemy gry. Na czym nam chyba zależy. Tutaj będzie kolejne kilkadziesiąt walk. Tak jak zwykle będzie anihilował wszystkich. Okej. Już po sprawie. Tutaj możemy zdobyć TM. I u niego możemy kolejny gostek walczący, kolejny hiker. Ten hiker ma bodajże Onixa i Machopa. Ponieważ Machop jest typem Pokemona walczącym, więc ataki typu psychicznego oraz latającego będą działały na niego fantastycznie. Lećmy dalej. Tu kolejny gość, który ma bodajże Growlithe'a i Charmandera. Okej. Zawsze jak łapałem Charmandera, lubiłem się zmierzyć z nim. O, i ten gostek ma dwa Beedrille. Beedrill to jest trzecia forma ewolucji Weedrilla. Beedrilla? No tego Pokemona robaka drugiego oprócz Caterpie. Jest to Pokemon latająco, robaczo trujący, więc ataki typu psychicznego będą działały świetnie. Okej. Lećmy dalej. Ether, kolejny. W tym poletku trawy chyba nie ma żadnych nowych Pokemonów. A jeśli nie, to chyba... Nie, jest chyba, ale to dopiero później powiem. Chyba w innym poletku. W tym miejscu, ale w innym poletku. Caterpie na 20 poziomie, jasny gwint, po co ludzie, niczemu nie ewoluuje go. <clears throat> O, w tym poletku trawy bodajże można Venorata złapać. Ale to w redach jest, to nie ma... Mi się wydaje tak przynajmniej, nie jestem pewien. Venorat to jest bodajże Pokémon robaczo psychiczny. Okej, lećmy dalej. Chcę zobaczyć z jak największą liczbą tych, żeby jak największy poziom wbić Pride'owi.
No i później pokażę wam pewnego buga związanego z wersją Red i Yellow. Dobra. To już mi się konfuzje powoli kończą. Okej. Lećmy dalej. Ostatni trener bodajże już na mojej drodze. O. I tutaj można złapać Voltorba. Voltorb jest to Pokémon elektryczny, z którym już walczyliśmy kilka razy. Być może później będzie w moim teamie, jeszcze nie jestem pewien. Musiałbym sprawdzić coś. Jeśli w następnym odcinku wszystko opowiem, czy dowiem się, czy będzie w moim teamie, czy nie. <clears throat> No i tutaj jest kolejna gościucha, która ma Pikachu, Pokemona elektrycznego i Clefairy. A w nowszych generacjach ma Luzlinga. O, i to jest właśnie, jak to się nazywa? Rock Tunnel. Miejsce, w którym zawsze jest ciemno. Teraz pozwólcie, że złapię sobie jakiegoś Pokemona, który będzie mógł poznać lub Flash. Dobra, pozwólcie, że złapię Voltorba, bo Pokemony elektryczne świecą. Nie pytajcie mnie, na jakiej zasadzie to działa. No fuck. No, dobra, mam Voltorba. Jeśli będzie faktycznie w moim teamie Voltorb, to nie będzie ten. No! Złap się, fuck! Dobra, trudno, mam więcej Pokemonów. Mam na pewno jakiś Pokemon świecący. Wigglam, PJ, Rattata, Clefairy, Metapo, Kakuna, Clefairy, Zubat, Geodude, Mew, Miau, Bellsprout. Dobra, może być. Gdzie jest TM5? Nie może świecić? What the fuck? Posit, Bellsprout. Dobra, to kolejne. Bellsprout, Sandshrew, Dugtrio, Diglett, Miau, Mew, Geodude, Zubat, Clefairy, Kakuna, Metapod, Rattata, PJ, Eevee. Dobra, to w takim razie <clears throat> to będzie dobre miejsce, żeby zakończyć mój let's play. W następnym odcinku dowiem się dokładnie, czy można złapać Pokemona elektrycznego, jakim będzie mój Pokemon następny, czy będzie to faktycznie Voltorb. Później dowiem się jeszcze o I później przejdziemy Rock Tunnel i będziemy mieli Pokemona świecącego. Dobra. To będzie wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. A wy komentujcie, subskrybujcie żółtym, białym, niebieskim magicznym guziczkiem. Na razie.